Dzień dobry, szanowni państwo. Nie ukrywam, że takie wiadomości lubię przekazywać mieszkańcom, choć nie jest ich zbyt dużo, bo mam dzisiaj rzeczywiście bardzo dobrą wiadomość dla wszystkich mieszkańców Kołobrzegu, którzy są odbiorcami ciepła systemowego. Otóż, proszę państwa, z dniem 1 kwietnia będzie obowiązywała nowa taryfa na ciepło, która będzie taryfą bardzo korzystną dla mieszkańców, bo zgodnie z nią nastąpi obniżenie ceny za ciepło od 9 aż nawet w niektórych przypadkach do 32%. Zależy to od wspólnot, czyli zależy od tego, w jakiej wspólnocie ta regulacja będzie miała miejsce. A dlaczego taka sytuacja ma miejsce? Oczywiście bardzo dobra sytuacja ma miejsce. Pierwszy powód to jest spadek ceny węgla i gazu. Również panu prezesowi po wielu miesiącach negocjacji, rozmów udało się zmienić dostawcę gazu w Podczelu. Zrezygnowaliśmy z umowy z firmą Gengas i podpisana została umowa z nową firmą z PGNiG, więc to jest taka korzystna zmiana.
Gengas.
Obowiązuje wciąż tarcza rządowa dla odbiorców ciepła systemowego. No i to, co trzeba podkreślić, bo to trzeba podkreślić, że również są to działania, które prowadził pan prezes od wielu miesięcy, które miały na celu właśnie obniżenie ceny za ciepło. Mam nadzieję, że ta wiadomość ucieszy mieszkańców i mam nadzieję, że pomoże w codziennym gospodarowaniu środkami, zwłaszcza w tych trudnych czasach. A o szczegóły poproszę prezesa Miejskiej Energetyki Cieplnej, pana Andrzeja Lichwiruka.
Dziękuję, pani prezydent. Szanowni państwo, jak pani prezydent już powiedziała, spadek taryfy to jest wynikiem spadku kosztów prowadzenia działalności, a więc podstawowe koszty to są paliwa, uprawnienia do emisji paliwa, czyli węgiel, gaz oraz energia elektryczna. Jak państwo widzicie na załączonym slajdzie, gaz ziemny staniał dla nas z 28 groszy do 23, węgiel prawie 100, no niemalże 100%, z 613 zł na 386 zł, a ten najwyższy spadek cen ciepła, o którym pani prezydent mówiła, 32%, dotyczy Podczela. Ze względu na zmianę operatora do wspólnej umowy i dzięki gazu w Kołobrzegu jest ujednolicona dla Podczela i tu jest podwyżka z 9 groszy do 23 groszy. Taką w tej chwili mamy taryfę i co ważne, jest tutaj zaznaczone, gaz Podczelu, czyli wspólnoty, które się kiedyś od nas odłączyły, czy mają się zamiar odłączyć, to korzystają z Gengazu. To przyłącze wybudowane przez PSG z PGNiG mamy tylko my. Wspomniałem już tutaj też o pozostałych kosztach, a więc uprawnienia do emisji CO2, które się wahały w ostatnim okresie od 60 do 90 euro i w tej chwili one są na poziomie 81 euro przyjęte do taryfy. Mają nadal istotny, niebagatelny wpływ na taryfę. Tutaj Państwo widzicie, jak w poszczególnych grupach taryfowych te ceny się kształtują. Ja nie będę teraz tutaj wyjaśniał w szczegółach, ale taryfy A to są taryfy dla całej części miasta, centrum wraz tutaj z przyległościami, z przyległymi dzielnicami. Natomiast taryfy B to B1, B2 dotyczą Podczela. I tutaj widać właśnie te największe spadki. Średnio uśredniając wszystko, to jest około 10,5% spadek ceny ciepła. To wsparcie, o którym pani mówiła pani prezydent, dotyczące odbiorców ciepła jest przedłużone do 30 czerwca, ale tutaj uwaga, my już z tego wsparcia nie będziemy musieli korzystać, ponieważ to wsparcie obowiązuje od określonego pułapu cenowego. My już tą cenę ciepła mamy na tyle niską, że to wsparcie nie będzie nam przysługiwało. I do niedawna mieliśmy to wsparcie, tylko dotyczyło Podczela, teraz już nie będziemy musieli z niego w ogóle korzystać. Jeżeli Państwo czy odbiorcy ciepła mają jakieś pytania, to można się skierować pod wskazany adres strony internetowej, telefon, czy bezpośrednio do nas, do firmy. Dziękuję.
Proszę o pytanie.
Kiedy ostatnio była obniżka cen? Bo raczej się spotykamy po to, żeby informować o podwyżkach, ale
Raczej były podwyżki.
No, dobre pytanie, bo tak szczerze powiedziawszy, to nie pamiętam.
Na pewno nie w ostatnich kilku latach.
Pamiętacie Państwo, co się działo po wprowadzeniu embarga, kiedy wybuchła wojna w Ukrainie? Te ceny węgla poszybowały drastycznie w górę i one były tym motorem napędowym podwyżek. W tej chwili jest tendencja spadkowa. Mamy zapasy węgla, systematycznie je uzupełniamy. Obserwując rynek węgla, widzimy, że przy kolejnym przetargu te ceny węgla powinny się utrzymać. Nie powinny być ani mniejsze, ani większe. No, wszystkich nas niepokoi sytuacja międzynarodowa, a ona ma niebagatelne znaczenie dla surowców energetycznych. Miejmy nadzieję, że wyjdziemy z tego obronną ręką. Zobaczymy też, co będzie z uprawnieniami do emisji, bo to jest papier wartościowy, którym się obraca na giełdzie i tutaj też spekulacja tymi uprawnieniami ma duże znaczenie na cenę tego.
to, że spółka sobie mogła pozwolić na obniżkę cen jest wynikiem tylko tego, że ceny na rynku paliw są niższe, czy też kondycja spółki jest na tyle dobra, że może sobie pozwolić na...
Kondycja spółki jest dobra, ale ona tutaj nie jest brana przez Urząd Regulacji Energetyki pod uwagę.
ponieważ jeżeli ceny ciepła spadły w dół w wyniku spadków cen paliw, to jednak pamiętajmy o tym, że jakaś inflacja jest i pozostałe materiały, stal, surowce różne do remontów, konserwacji, czy chociażby płace, nie tylko u nas, ale i przecież tych firm, które u nas pracują, idą do góry i one mają też znaczenie tutaj przy tych kalkulacjach, ale nie tak jak właśnie, nie tak duże jak paliwa.
A wspomniał Pan o URE. Czy URE skorygowało wniosek spółki, czy przyjęło go w takiej formie, w takim brzmieniu, jak został złożony?
URE zadawało pytania, w części myśmy wyjaśnili, w jednej części miało to wpływ na korzyść mieszkańców, ale z kolei w innej części uznali, jakby powiedzmy sami wyszli z inicjatywą, że tu powinno być trochę więcej według nich i URE stara się, tak, i tak.
Czyli się wyzerowało, wyrównał się. A sprzedaż spółka notuje większą czy mniejszą, jeżeli porównamy na przykład jakiś tam okres rozliczeniowy, to ta sprzedaż rośnie?
Sprzedaż jest stabilna na poziomie około 780 tysięcy gigadżuli rocznie. To wszystko zależy od tego, jaka jest zima, ilu turystów przyjedzie, ale co można zaobserwować, to to, że pomimo tego, że przyłączamy nowych odbiorców, bo widać, ile nowych nieruchomości w Kołobrzegu powstaje, to ta moc zamówiona jest na stabilnym poziomie, jednak te technologie budownictwa są coraz lepsze, termomodernizacje postępujące powodują, że no i też to, że mieszkańcy starają się to ciepło oszczędzać. Natomiast jeszcze, jeżeli jest jeszcze jedną ważną sprawą, my podajemy Państwu ceny ciepła w gigadżulach i jeżeli ktoś by chciał potem porównać, że dostanie rachunek ze wspólnoty i tego spadku nie będzie w takim, no ktoś powie, no miało być 10%, a tu jest to samo. Jeszcze raz powtarzam zawsze, my mamy 372 odbiorców tylko że na przykład taka spółdzielnia mieszkaniowa liczona jako jeden odbiorca to ma 5000 mieszkańców powiedzmy, prawda? Jak wspólnoty, spółdzielnie, zarządcy rozliczają się ze swoimi wspólnotami, to już zależy od nich. Na 12 miesięcy. 1 lutego i zawsze ona obowiązuje na 12 miesięcy, ewentualnie do momentu ogłoszenia przez URE. Jeżeli URE potrzebuje więcej czasu, to z tego czasu korzysta i stąd ta taryfa weszła od 1 kwietnia, a nie od 1 lutego. No i jest założenie takie, że ona będzie przez 12 miesięcy obowiązywała.
Bo spółka ma zakontraktowane paliwa na te 12 miesięcy, tak jesteście zabezpieczeni, jeżeli chodzi o
W tej chwili my mamy zakontraktowane paliwa, jeżeli chodzi o gaz, do końca roku mamy cenę zagwarantowaną. Jeżeli chodzi o węgiel, to sukcesywnie przychodzą sezon grzewczy, zakończymy z zapasem do października mniej więcej gdzieś tak, jeżeli chodzi o węgiel.